Czemu?
Chwilowe problemy z połączeniem, ale już jesteśmy w studio ze słonecznego rajdu o Puchar Malezji w motorach wyczynowo-krosowo-ścigowych. Uczestniczy jeden z polskich rajdowców, Piotr Dworniczak, na tym brązowym ścigaczu Suzuki. Już widzę zielone światło, ruszyli! Ruszyli! Piotrek jest ostatni, wyprzedza po zewnętrznej, nie, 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 jednak nie, chowa się. I bierze go wewnętrzną stroną, tak jest, jest przedostatni. <laughs> Ostry teraz wykład. I już wraca na tor, jest nadal przedostatni. <laughs> Problemy z silnikiem.
No.
To nie silnik, proszę państwa. Czemu on zwalnia?
Wolę udawać fokę, nie?